Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam Cię na taką szybką, ekspresową wiadomość dla Ciebie. I zanim zacznę, to krótkie ogłoszenie. Nie będzie mnie, bo idę na urlop od dwudziestego piątego lipca do piętnastego sierpnia, więc dosyć długo mnie nie będzie i osoby, które są zainteresowane jakimiś czytaniami, sesjami tarota, sesjami ustawień, czy może horoskopem do końca roku, to zapraszam już do zapisów, bo na lipiec zostało już niewiele terminów. No to zaczynam. Trzy karty do wyboru. Wszystkie w podobnej kolorystyce, ale myślę, że nie będzie problemu z wyborem. Wiadomość dla Ciebie, taka króciutka. Słonik to jest jedyneczka, kobieta dwójeczka i taka kobieta, to chyba kobieta, tak, trójeczka. Odkładam trzy, dwa i zaczynam od jedyneczki. Jedyneczką. Mam trzy karty przygotowane już dla Ciebie, a ta pierwsza karta mówi o tym, słuchaj siebie uważnie, swojego wewnętrznego głosu, ale też tych podpowiedzi, które płyną od wszechświata, ponieważ to jest czas u Ciebie do wchodzenia w nowe. Zobacz, tutaj druga karta to jest pusta księga. I ta karta mówi o tym, że zaczyna się jakiś nowy etap w Twoim życiu, albo już się zaczął, tylko Ty jeszcze momentami zapełniasz go starymi jakościami, starymi sposobami myślenia, działania, jakimiś emocjami nieprzetransformowanymi i jakby wszechświat Ci pokazuje. Albo Twoja intuicja, intuicja Ci podpowiada, to jest czas na uwolnienie tego, bo jeżeli będziesz zwlekać i nie uwolnisz tego teraz, to zapełnisz te nowe tym starym. I znajdziesz się w tym samym punkcie. Nawet jeżeli zrobiłaś już jedyneczko, jakiś duży krok do przodu, to możesz znaleźć się w tym samym punkcie, bo nie posłuchasz właśnie tego. Również słuchaj wszystkich, bo tutaj jest klucz, to są odpowiedzi, podpowiedzi do jakiejś Twojej trudnej sytuacji, problemu, więc słuchaj również tego. To jest taki dodatkowy przekaz. Ale dla większości chodzi o to, że Wy już zaczęliście albo za moment zaczynacie nowy etap i trzeba czyścić te stare teraz, bo tu jeszcze macie te stare. I jeżeli chcecie naprawdę dużej zmiany w swoim życiu, to trzeba się w końcu za siebie wziąć. Zmienić sposób myślenia, zmienić sposób działania, uwolnić to, co w tobie ciąży. W wakacje nie wiem, że niektórzy mają więcej czasu, na przykład nauczyciele, ale też Urlopy są, to możecie się też sobą wtedy zająć. A do piątku macie wszystkie moje kursy i warsztaty w obniżonej cenie, te z mojej strony szkoleniowej. W opisie filmiku jakby macie e, link zamieszczony do tej strony, więc możecie z tego skorzystać i tak się transformować, albo w jakiejś sesji indywidualnej. Trzecia karta, jako wiadomość dla Was, to jest karta słowa. I tutaj będzie kilka znaczeń. Wysławiaj się, zacznij mówić to, co chcesz. O, powiem tak, o swoich marzeniach, pragnieniach, o swoich yy, oczekiwaniach być może. Zacznij mówić o swoich uczuciach, bo coś tu tłumisz w sobie. To jest pierwsza opcja, bo tych opcji będzie kilka. Druga opcja, no to są właśnie jakieś kursy, warsztaty, szkolenie, jako słowo. A trzecia opcja to być może Wy macie pracować słowem zawodowo. I tu macie przekaz, zacznij już w końcu coś w tej kwestii robić. Być może przebranżawiać się, czyli właśnie pójść na jakiś kurs zawodowy, albo już zacząć robić to, co macie robić, a tego nie robicie. Tu ogólnie chodzi też o kreowanie, świadome kreowanie. Czyli jeżeli nie jesteście w tej świadomej kreacji, no to czekacie, aż coś los wam, los wam przyniesie. Nie tędy droga. Wchodzicie w ten nowy etap. Zobaczcie, tutaj też jest coś do pisania, czyli związane ze słowem. To jest księga. Przychodzi nowy etap w waszym życiu, więc kreujcie go świadomie. Poprzez zapełnianie pozytywnymi jakby tutaj jakościami, nie tymi negatywnymi. No dobrze, jedyneczko, to tyle dla Was z tego przekazu. Dwójeczka. Dwójeczka. Wy macie tutaj iskra. Boża iskra. Pierwsze znaczenie tej karty jest takie, że jakaś kobieta, jakaś osoba, raczej kobieta myślę, może Was tutaj zainspirować. Może Was pociągnąć jakoś do przodu. Możecie przejść coś z daną kobietą. Coś fajnego. Takie coś mi się jako numer jeden, raczej dla dwójeczki, ale opcja numer jeden pokazuje tutaj, tak? I opcja numer dwa dla dwójeczki jest taka, że to Wy będziecie w takiej inspirującej energii i właściwie może być i ta opcja numer jeden i dwa dla Was tutaj z tej karty, bo ona ma podwójne znaczenie. Więc Wy możecie tutaj, w ogóle kreatywne działanie jest tutaj, jest ogólnie też działanie, jest takie inspirujące działanie, inspirujące myśli i chęć do ruszania do przodu.
Wszechświat Wam też może tutaj pomagać. Co dalej? Dwójeczką. Taka karta i już mówię, co ona oznacza. Mm. Okej, dobra, już wiem. Ta karta mówi o tym, żebyś troszeczkę wyszła, dwójeczko, z takiego patrzenia poprzez swój pryzmat jakichś tam wcześniejszych doświadczeń czy niepowodzeń, przez pryzmat jakichś swoich emocji. Ty masz teraz spojrzeć na coś z innej perspektywy, tak jakby z oddali i popatrzeć, czego chcesz w swoim życiu. Bo idziesz w bardzo dobrą stronę, ale to za chwileczkę. I tutaj znaleźć nową perspektywę pewnych rzeczy i przyjdzie tutaj pewne głębokie zrozumienie, ale też może przyjść tutaj jakieś uczucie. Ten zestaw może mówić o, bardziej bym powiedziała, jakiejś chemii między dwoma osobami. Nie musi być z tego związek. Może to być taka chemia przyjacielska też. Takie głębokie porozumienie na, z drugą osobą, że się rozumiecie, nawet bez słów czasami. Z kimś nadajecie na, na tych samych falach. To jest takie dodatkowe znaczenie, no bo ta karta, te karty ogólnie, ten zestaw kart mówi o tym, że faktycznie będą przechodzić tutaj nowe perspektywy, jakieś zrozumienie pewnych tematów, nowe pomysły mogą się pojawić i taka jest inspirująca energia. I korzystaj z tego, nie hamuj tego. A ta karta mówi o perfekcyjnej harmonii i ona właśnie tutaj nam dopowiada dla dwójeczki, że wy idziecie w bardzo dobrą stronę i zaczyna wam się wszystko tutaj układać powolutku. Nie oznacza, że wszystko już się ułoży teraz w najbliższym czasie, ale zacznijcie widzieć, że tutaj pojawia się gdzieś harmonia, wychodzicie być może z jakiegoś bałaganu, z jakiegoś chaosu i wchodzicie na pewno w taki lepszy etap w swoim życiu, że czujecie, że idziecie w dobrą stronę i widzicie to, że tu i tu zaczyna się wszystko układać pomyślnie dla Was. I to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczkę. Trójeczko, trójeczko, do Twojego życia idzie po prostu ogrom radości i szczęścia. Może być to spowodowane jakąś sytuacją, która po prostu, z której będziesz mega szczęśliwa, ale wcale tak nie musi być. Po prostu Ty wewnętrznie możesz czuć radość, szczęście, zadowolenie z życia. I te dwie karty o tym mówią i możesz zarażać inne osoby tym swoim pozytywnym nastawieniem do życia. I jeżeli jesteś ogólnie pozytywna, trójeczko, i masz dużo radości w sobie, no to to jeszcze więcej tego będzie. Ale jeżeli masz ten problem, to będzie tutaj transformacja tego, zwłaszcza że tu mamy kartę transformacji, ale najpierw trzeba tutaj wybrać ścieżkę jakąś. Na pewno ta karta mówi o transformacji, ale to też jest wybór, tak?
Co wy chcecie tak naprawdę? Czy, bo jeżeli chcecie być szczęśliwi, to nie możecie codziennie narzekać na to życie. To jest ten wybór. Niby niektórzy mówią, że a, bo ja chcę być szczęśliwa, ale zaraz marudzicie, yy, zaraz yy, narzekacie na wszystko. No to jak macie być szczęśliwi? Nie będziecie szczęśliwi. Dodatkowo, co mi się tutaj przebije, jeżeli macie problem z tym radością, szczęściem, życiem pełną piersią, bo tutaj jest życie pełną piersią, ta karta o tym mówi, to tutaj może być lojalność rodowa wobec mamy, wobec w ogóle przodkiń, które nie były szczęśliwe, którym było ciężko. I teraz ty to możesz ciągnąć. I tą lojalność rodową trzeba by było wyciągnąć, zostawić za sobą. Jeżeli macie ochotę ze mną to zrobić, to zapraszam na sesję ustawień systemowych, bo tam jak najbardziej w ustawieniu można takie rzeczy zrobić. I to tyle, jeżeli chodzi o trzy. Pa, pa!